Myśli przywiodły mnie do Irlandii, na wzgórze Tary, by przy świętym kamieniu Lia Fáil ułożyć film o nich i opowiedzieć wszem i wobec, kim są naprawdę, skąd się biorą i jaki mają wpływ na nas, ludzi. Ale od czego zacząć? Zastanawiam się teraz, przywołując je z mgły, bo przecież na temat myśli powstało wiele teorii i każda mówi coś innego. Wskaż te najważniejsze. Niech wybrzmią i niech współcześni dowiedzą się, co o nas mówił świat, jak nas traktowali uczeni, filozofowie i zwykli ludzie. To nie jest łatwe. Od wieków wszyscy wiedzieli, że jesteście ważne, ale każde pokolenie przypisywało wam inne znaczenia. Starożytni Grecy na przykład widzieli w was drogę do prawdy i przewodnik w życiu. W średniowieczu byliście moralnym drogowskazem, odróżniającym dobro od zła. Ale dopiero Kartezjusz 400 lat temu uznał was za dowód istnienia człowieka. Tak, i chyba od niego powinniśmy zacząć ten film. Przenieśmy się zatem w XVII wiek, w czasy, gdy wojny i zarazy burzyły dawny porządek, a rozum zaczynał zastępować wiarę. Filozofowie po raz pierwszy zapytali wtedy nie o Boga, lecz o człowieka. Kim on jest? O, spójrzcie, właśnie Kartezjusz pisze swoje pisma. No bo skoro pojawia się myśl, to musi przecież istnieć ktoś, kto jej doświadcza. A skoro zatem ja wątpię, rozważam i pytam, to znaczy, że istnieję. No bo kto miałby wątpić, rozważać i pytać, jeśli nie ja? Myślę, więc jestem. Zaraz, zaraz. A gdzie w tym wszystkim ja? Immanuel Kant i moje teorie? Dlaczego zostałem pominięty w tej historycznej debacie? Zapomniany, wymazany, jak nic nieznaczące wspomnienie? Przecież w krytyce czystego rozumu wyraźnie twierdziłem, że myśli nie są człowiekiem, lecz sposobem, w jaki umysł porządkuje doświadczenie. Być może tak twierdziłeś, Immanuelu, przyznaję, ale twoje stanowisko było zbyt trudne i przez to niezrozumiałe dla szerszego grona ludzi. Nie stało się językiem epoki.
A empiryści? John Locke, Berkeley, Hume? Przecież oni także twierdzili, że to, co nazywamy myślami, nie jest nami, lecz wrażeniami, które pojawiają się i znikają. Dlaczego ich koncepcje również pomijacie? Nie pomijamy tych koncepcji. Ani ich, ani twojej. Wszystkie wniosły wkład w kształt dzisiejszego rozumienia myśli. Ale nie ma tyle czasu, by przyglądać się każdej z osobna. Zwłaszcza, że z tej mgły wyłania się już kolejna postać. I oto wiatr odsłania wrota czasu, wprowadzając nas w rok 1900. Na deski naukowej sceny wkracza 40-letni mężczyzna, lekarz i badacz z Wiednia, Zygmunt Freud. Ma na sobie ciemny garnitur i białą koszulę. Słuchajcie uważnie, bo właśnie wypowiada słowa, które zmieniają wszystko.
Tylko wydaje wam się, że kontrolujecie własne myśli. W rzeczywistości jest zupełnie inaczej. Wiele z nich żyje poza waszą wolą. Nikły mamy wpływ na ich kształt, gdyż powstają w miejscach, do których nie mamy prawie żadnego dostępu, gdzie gromadzą się lęki, pragnienia i wyparte wspomnienia. Poza świadomością. Nie wiecie też, kiedy wypływają na świat i w jaki sposób zmieniają wasze życie, gdyż działają jak niewidzialna siła i odzywają się w najmniej spodziewanej chwili.
Tak, to prawda. Męski głos dochodzi z sali. Myśli potrafią przejmować kontrolę nad naszym życiem. I co ważne, z tych myśli często nawet nie zdajemy sobie sprawy. Z tym, że nie zgadzam się z moim szanownym kolegą w temacie, gdzie te tajemnicze myśli powstają. I nagle na naukową scenę pewnym krokiem wkracza mężczyzna z fajką w dłoni. Zygmunt Freud twierdzi, że żyją głęboko w nas, poza naszą świadomością, a ja uważam, że przychodzą do nas z zewnątrz, z obszaru, który nazywam nieświadomością zbiorową i stamtąd wpadają do głów znienacka, zmieniając sposób, w jaki postrzegamy świat. Skoro ich nie widzimy, to w jaki sposób zmieniają nasze postrzeganie świata? Wyjaśnij, proszę. Pojawiają się w snach, lękach i pragnieniach, których człowiek nie wybiera i często nawet nie pamięta.
Kim jesteś i skąd masz takie spostrzeżenia? Nazywam się Carl Gustav Jung. Jestem lekarzem i psychiatrą. Przez ponad 40 lat badałem to, co moim zdaniem jest wspólne w ludzkiej psychice. Wspólne w ludzkiej psychice? Co to znaczy? Co masz na myśli? Archetypy, powracające wzorce myśli i obrazów, obecne u ludzi różnych kultur, niezależnie od czasów, w których żyją. Na przykład archetyp matki to myśl, która każe szukać opieki i bliskości, albo uciekać przed relacją, która kojarzy się z kontrolą i utratą siebie. A powracająca myśl, która pcha do walki i poświęcenia, to archetyp bohatera. Nie pozwala na słabość, nawet wtedy, gdy niszczy. Tych archetypów jest wiele. Władcy, wędrowcy, porzuconego dziecka, ofiary losu.
Tak, ofiary losu. To nasze ciemne oblicze, wyjątkowo wredne. Wtedy przekonujemy człowieka, że świat zawsze jest przeciwko niemu i że nic nie da się z tym zrobić.
Ale dlaczego to robicie?
Bo bez napięcia nie ma ruchu, a bez kryzysu człowiek nie zaczyna się zmieniać.
Gęsta mgła okrywa wzgórze Tary, malując wszystko na biało, niebo, drzewa i ziemię. Natarczywa i zachłanna wkrada się w każdy zakątek przestrzeni, jakby chciała zasłonić przede mną cały świat. I chyba jej się udaje, bo właśnie sprzed moich oczu znika Gustav Jung, najznakomitszy badacz ludzkiej psychiki. Znika także wzgórze Tary, a nawet kamień Lia Fáil. Jedynie muzyka fletów, skrzypiec i harf wybrzmiewa spod grubej pierzyny gęstej pary, opowiadając o dziwnych cudach. Co to za cuda? Dlaczego muzyka wygrywa hymn na waszą cześć? Pytam, przywołując myśli.
Bo tworzymy świat i ludzi. Budujemy ramy i wypełniamy je duchem życia. Wszystko, co człowiek widzi i czego doświadcza, przychodzi od nas. Zdrowie i choroba, szczęście i śmierć. Dzięki nam powstają i giną cywilizacje.
Hola, hola, czy oby nie przesadzacie?
W żadnym razie. Spójrz na te obrazy, na to, jak zmieniamy świat.
I oto z mgły wyłania się sparaliżowany człowiek, który wstaje i chodzi, bo uwierzył w uzdrawiającą moc myśli. Obok ślepa kobieta przejrzała, bo uświadomiła sobie, że może widzieć, a mężczyzna z prawej unosi przedmioty samą wolą, bo jego umysł nie zna granic.
To nic nieznaczące obrazy. Człowiek nie może myślami zrobić tak wiele.
Wołam w przestrzeń. Ależ może i robi to codziennie. I nagle z mgły wyłania się kobieta w laboratoryjnym kitlu. Nie mistyczka, lecz naukowiec.
Myśli nie kończą się w głowie, lecz oddziałują na całe ciało. Są informacją przekazywaną do każdej komórki organizmu. Pod ich wpływem zmienia się wszystko. Napięcie mięśni, oddech, rytm serca. A skąd o tym wiesz? Nazywam się Candice Pert. Badałam, w jaki sposób emocje i procesy psychiczne mają swoje biologiczne korelaty. Pokazałam, że informacja chemiczna krąży po całym ciele i wpływa na funkcjonowanie komórek. Neurobiolodzy potwierdzili to na różnych poziomach. Eric Kandel wykazał, że myślenie połączone z doświadczeniem zmienia połączenia między neuronami i przebudowuje mózg. A Rita Levi-Montalcini pokazała, jak komórki nerwowe porozumiewają się ze sobą, wpływając na nasze życie. Oboje za swoje odkrycia otrzymali Nagrodę Nobla.
No tak, ale te odkrycia dowodzą jedynie, że myśli zmieniają mózg. A jak się to ma do podnoszenia przedmiotów? Przecież ten mężczyzna z prawej unosił własną wolą krzesła i stoły. Pamiętaj, że wszystko jest energią, co wykazał Albert Einstein już w pierwszej połowie XX wieku. A dziś istnieją teorie, które nie wykluczają takich zjawisk, a nawet próbują je opisywać. Zakładają, że informacja i obserwator współtworzą rzeczywistość, a wtedy myśl mogłaby wpływać na materię.
Więc twierdzisz, że możliwe jest, by myśli sterowały światem? Aż na taką skalę? To wydaje się niemożliwe.
Jestem tylko fizykiem kwantowym. Zajmuję się badaniem materii na poziomie cząstek i pól. Widzę świat jako energię w nieustannym ruchu. W ten sposób postrzegam przedmioty, ludzi, ich słowa, a także myśli i intencje.
W tym świecie jeden ruch wywołuje kolejny. Wszystko na siebie wpływa, krąży i reaguje. Dla mnie dziś żadna możliwość nie jest wykluczona.
A dlaczego nas nie zapytasz o zdanie? Powiemy ci wprost, że potrafimy wszystko łączyć się, wzmacniać i uruchamiać procesy, które zmieniają świat, choć nie mieszczą się w twojej ludzkiej głowie.
Dlaczego tak mówicie?
Przecież twój mózg ogranicza ci pole widzenia.
Jakie to dziwne. Wszystko jawi się teraz jako energia wypełniająca przestrzeń, jako pole nieustannego ruchu, które wciąż zmienia swój stan i układ, tworząc nowe struktury, jakby z tej samej energii powstawały kolejne światy i byty, grające własne melodie. Ciekawe, czy pamiętają, czym były wcześniej.
Tak. W tej perspektywie pole kwantowe przechowuje informacje o wcześniejszych powiązaniach i reaguje na nie cały czas. Oznacza to, że zmiany nie są wyłącznie lokalne. Mogą zachodzić równolegle na różnych poziomach, niezależnie od tego, czy powstałe byty są blisko siebie, czy bardzo daleko.
Wytłumacz mi to w ludzkim języku.
To trudne, bo mechanika kwantowa nie usuwa czasu, tylko inaczej go traktuje. Upraszczając, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość nie są od siebie całkowicie oddzielone. Różne konfiguracje pola mogą pozostawać ze sobą w relacji.
A myśli? Czym są w tej strukturze?
Kolejnym stanem, impulsem, który może zmienić układ.
Więc wystarczy, że człowiek pomyśli, a wszechświat zmienia stan pola, z którego wszystko jest zbudowane?
Dla mnie mniej więcej tak to wygląda. Choć trzeba uczciwie powiedzieć, że nic tu nie jest jeszcze do końca rozpoznane.
To fascynujące i przerażające zarazem, jaką ogromną moc mają myśli. Człowiek tworzy je bezustannie, często nie zdając sobie z tego sprawy. Z nich buduje swój świat, dzień po dniu, decyzja po decyzji. A potem patrzy na to, co powstało i mówi: to nie ja. Jakby mógł się od tego odciąć, ale przecież nie może.
Nie może, bo jest ruchem myśli, wielkich strumieni, które splatają się, wracają, wzmacniają i tworzą wspólne pole znaczeń. Wewnątrz człowieka i poza nim.
Postać mężczyzny wyłania się z mgły. Idzie powoli, poprawia okulary i zatrzymuje się w świetle. Kim jesteś, że tyle wiesz na temat myśli?
Nazywam się David Bohm. Jestem fizykiem teoretycznym. Przez lata współpracowałem z Albertem Einsteinem. Próbowaliśmy zrozumieć, czym naprawdę jest rzeczywistość. Nie tylko w równaniach. Moje życie zawodowe kilkakrotnie się rozpadło. Musiałem zaczynać od zera i wtedy przestałem wierzyć w stałe struktury. Zrozumiałem coś bardzo ważnego, że to, co się rozpada, nie znika. Zmienia tylko konfigurację.
Co masz na myśli?
Z mojego punktu widzenia człowiek nie jest obiektem, ale chwilowym wzorem w polu. Pojawia się, zanika i powraca w innych układach, w relacjach, w skutkach swoich działań, w pamięci świata. Nie jako to samo ja, lecz jako informacja o tym, czym był.
Jeśli to prawda, to oznaczyłoby, że jesteśmy nieśmiertelni. Co się tutaj dzieje? Przy tym kamieniu Lia Fáil. Mam wrażenie, że zmienia się cała konstrukcja mojego świata. Myśli, dokąd mnie zaprowadziłyście w tej debacie? Zaczynam wierzyć w cuda i nieśmiertelność.
Ocknij się, kochana. To nie ty wierzysz, to twoje ego, które chce ciała i trwania. Wracaj na ziemię. Inaczej ta prezentacja nigdy nie powstanie.
I znów jestem w Irlandii, na wzgórzu Tary. Stoję przy świętym kamieniu Lia Fáil i podążam za myślami, by ułożyć film z okazji premiery 11. części hologramowego świata. Chciałam powiedzieć, czym są naprawdę, skąd się biorą i jaki mają wpływ na nas, ludzi. A one wyprowadziły mnie na manowce, poza naukę i logiczne rozumienie świata. Bo przecież to niemożliwe, by myśli tworzyły rzeczywistość.
Ależ możliwe, tylko że człowiek nie dotarł jeszcze do prawdy, ale wkrótce ona się pojawi z nowym rozumieniem świata i człowieka.
Bredzicie. Wszystko ma swoje podstawy i fundamenty. Człowiek i ziemia są jednymi z nich.
To ty jesteś w błędzie, spójrz. Kiedyś Ziemia była centrum świata. Potem nauka wyniosła ją na orbitę, czyniąc jedną z wielu planet. A dziś, niczym drobny pyłek, znika we wszechświecie, który rozszerza się w tempie niewyobrażalnym dla ludzkiego umysłu. Kiedyś istniał porządek rzeczy, przyczyna i skutek, a dziś fizyka kwantowa torpeduje to rozumienie. Każdego dnia obalany jest świat, który znasz. Mówię ci, jeszcze kilka lat i nic nie będzie takie samo.
A skąd wy to wiecie?
Bo istniejemy tam, gdzie jeszcze nie sięga twój rozum.
Więc co mam powiedzieć ludziom o was? Kim jesteście?
Oni i tak wiedzą swoje, a ci, którzy nie wiedzą, wymyślą sobie.